Cześć, witajcie, z tej strony Patryk. Dziś jesteśmy u króliczków. Jak widzicie, marcheweczka. To damy to Wojtka. O, cyk. Otwieram. Się obrudziłem tą marchewką, jak ten, obierałem ją. Dobra. Dajemy, cyk. Czekajcie, o, dla niego połowa takiej, proszę. Cyk. Teraz tutaj. O, jak tutaj otworzę. Cyk. Dobra. Cyk, cyk. Lecimy dalej. O. Samice się będą kocić w środę? W środę. W środę i jedna w czwartek. I jeszcze idziemy z tą. A tam. Bo kto nie był na tamtym kanale, to nie wiedział. A no mam nowe nabytki. To są samice olbrzyma belgijskiego. Coś kichnęła? No. Takie jakieś siedzą przymroczone. One. Nie? Takie. Zaraz, zaraz zobaczymy. Czekajcie, bo... O. No. Zajadają. Masz ty. Jakiś katarek mają. Może to na zmianę temperatury. Czy coś. Dobra, zajadają sobie. Będziemy patrzeć, co później będzie. Patrzcie, jak wodę rozkminiłem. Nie miałem jak tutaj przyczepić. Widzicie, jesteśmy w tej klatce. Tutaj mają sianko. No, patrzcie. Dałem starą uszczelkę od Zetora. Pod to przykręciłem taki kołeczek drewniany. Postawiłem na tym, opiera się, cyk, otwieram, piją sobie. Tutaj mają jedzonko. Zboże, mieszankę. No, to coś nie zajada. Nie wiem. No, zobaczymy, jak to tam będzie. Dobra. To u nich na tyle chyba. A, ale nie, to dobra, to na tamtym kanale było. <laughs> Siano przez noc zjadły. Przywiozłem je wczoraj.
Tak, tutaj zamontowałem nową zasówkę. Także tak. Dobra, także jak wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, dzwoneczkiem, na razie, trzymajcie się, cześć.